Sporty walki trenuję czternaście lat.
Jestem dwukrotną brązową medalistką Pucharu Świata.
Zdobyłem tytuł mistrza Polski.
Stoczyłem około trzydziestu pięciu czterdziestu walk.
Jestem posiadaczem czarnego pasa brazylijskiego jiu-jitsu.
Temat diety no, jest jednym ze standardowych tematów rozmów sportowców.
Tendencja jest raczej do tego, żeby ograniczać ilość mięsa w diecie.
Studiuję dietetykę, więc zawsze interesowałam się zdrowym odżywianiem. Postanowiłam na próbę przejść na weganizm.
Przestałem jeść mięso w wieku czternastu lat. Była to jedna z najważniejszych decyzji w moim życiu.